Witam, z tej strony Mateusz Mat-Zachciał.
Oraz Jakub Masiałkowski.
Jesteśmy z klubu fantastyki Zardzewiały Topór w Gdańsku.
I organizujemy Spota.
Co to jest SPOT?
SPOT jest to konwent, na którym gramy w larpy, formy, gry terenowe, larpy terenowe i najważniejsze w larpy, w larpy, larpy i jeszcze raz larpy.
Dla kogo jest SPOT?
SPOT jest dla wszystkich ludzi zainteresowanych fantastyką, ale w szczególności dla osób zainteresowanych larpami, czyli grami improwizacyjnymi, które polegają na wczuciu się w postać i zrealizowaniu wybranych celów.
Ze swojej strony dodam, że SPOT jest bardzo dobrą okazją dla ludzi, którzy nie wiedzą, co to są larpy lub chcą zacząć larpować, ale się boją, mogą spokojnie przyjechać i spróbować tego wspaniałego hobby.
Gdzie i kiedy jest SPOT?
SPOT odbywa się w Przywidzu, jest to Przywidz znajduje się 40 km od Gdańska. Jest to miejscowość turystyczna. Miejscem Spota jest ośrodek Omega, który jest położony nad jeziorem pośród malowniczych lasów. W tym ośrodku nikomu niczego nie zabraknie.
SPOT odbywa się w dniach 27-29 kwiecień. Jest to sobota, poniedziałek. Tutaj się pochwalimy, że dzięki temu SPOT jest dłuższy 18 godzin niż tradycyjne trzydniowe konwenty zaczynające się w piątek.
Kto tworzy punkty programu?
Punkty programu tworzą najróżniejsi mistrzowie gry. Są to przekrój od bardzo doświadczonych mistrzów gry z całej Polski po początkujących ludzi, którzy chcą zacząć i spróbować swoich sił jako mistrzowie gry. Co roku mamy kilka udanych debiutów. Ludzi, którzy po prostu pierwszy raz przyjechali i poprowadzili swoje gry.
Czym jest klimatyczna gala zardzewiałych toporów?
Jest to gala, podczas której wręczamy nagrody za najlepszego LARPa, najlepszego JEEPFORMa, dla najlepszego twórcy gier oraz za najlepszy strój. Jest to druga taka nagroda w Polsce, oprócz oczywiście Złotych Masek.
Tutaj chciałbym też dodać, że gry są oceniane przez samych graczy. Nie mamy tutaj kapituły, nie mamy sędziów. Gracze po grze oceniają gry. My sumujemy te punkty i na gali właśnie ogłaszamy wyniki najlepszych mistrzów gry w różnych kategoriach.
Co wyróżnia Spota?
Co wyróżnia Spota? Jest to trudne pytanie. Być może rodzinna atmosfera, która panuje na Spocie, ponieważ konwent ten nie jest specjalnie duży, jednakże jest bardzo zgrany. Ludzie, którzy na niego przyjeżdżają od paru lat, zachwalają sobie właśnie to, że można z każdym pogadać, każdy ma czas na rozmowę i na kontemplację.
Tak, tutaj chcielibyśmy zaprosić wszystkich na Spota, który się odbywa, jeszcze raz przypominamy, w Przywidzu 27 do 29 kwietnia i pragniemy podziękować za uwagę.
Dziękujemy.